Prima primis.
A bijemy Hive Cyst?
Co? Posrało Posrało cię.
Bijemy bossa? No dawaj bijemy bossa.
Gdzie ty jesteś? Grzybie.
No biję Hive Cyst.
Nie, nie bij tego!
<laughs> Dobra, wiem, nie biję, nie.
Nie! Nie, to przyjdzie do mnie! To gówno, to gówno mnie zabije.
<laughs>
Kolonia specjalna! Wszyscy tutaj mamy downa!
Gonią mnie.
Kto cię goni?
No te gówno z Corrupted. No goni mnie te latające.
<laughs> Jak to?
Horda mnie goni, co jest? Uciekam. Pomóż.
Kopię żelazo.
Nie mam staminy, zostaw mnie.
Co?
Nie mam chęci do życia.
Dosłownie twoja postać nazywa się Piotr Magik Łuszcz.
<laughs> No i...
No, właśnie wykrakałem.
O rany, rany, jestem niepokonany.
Nie no znowu, ja znowu będę przez 3 godziny próbował pójść na pieprzną dżunglę, żeby zdobyć tego pęka, żeby zrobić jakąś gówną zbrojkę.
No ja zacznę w sumie od broni, bo chyba... O! Chmura w butelce, zajebiście.
Ja z... Coś tam musi być. Nie!
O! Ty, znalazłem 3 live krystale pod rząd, co jest? Aleluja.
Co jest?
O! Ja liczę. Ile mam już HP?
Mix.
O, kurwa, boulder! O, przeżyłem. O, więcej złota, tak.
Stop posting about all.
Stop posting about my balls. A.
Ciekawe, czy w ogóle uda mi się zdobyć tą drugą zbroję, zanim ty zdobędziesz swoją zimową.
No, pewnie ty zdobędziesz pierwszy, bo moja zbroja opiera się na szczęściu. I to dosłownie i w przenośni.
A ty ostatnio pierwszy zdobyłeś.
No mówię, bo to zależy od szczęścia. Bo żeby zdobyć, kurwa, materiały, to trzeba zabić, kurwa, Sfinksa, a Sfinksy respią się dość rzadko na biomie zimowym. One się respią tak rzadko jak...
Okej, sfinksy. Coś mi tu nie pasuje?
Nie wiem. No nie wiem, to jest po prostu Terraria moment.
Okay. Coś mi tu nie pasuje. Sfinksy na lodowej...
No tak się ci przeciwnicy nazywają. Ja nie wiem, kto tam był pijany w tym.
Jest pan pijany.
Ja pijany. Ty chuju.
Coś mi tu bardzo się nie zgadza.
I mi też.
Dobra, kopię się w dół. To jedyne, co zostało mi w życiu, to kopać się w dół.
Jedyne co mi zostało w życiu to kopać, kopać.
Kopać, kopać torf.
Kopać, kopać do poszyku. Patrzcie jak jak koliber.
Nie, zombie.
Ja kopię torf. I kabelki.
Kopać, kopać torf.
W sumie na torach kolejowych jestem, to można... O, kolejny Life Crystal! Ej, no ja mam jakieś szczęście, ty.
No. Ale chociaż go zabiłem.
Ej, jestem w dżungli w ogóle. W Underworldzie.
Co mnie zabiło? Aha, demoniczne oko.
Masz wormhole?
Mam dwa.
No to dawaj, tepaj się tutaj, o, patrz. Znalazłem ci dżunglę, patrz.
O. Nice. No to zbieram te... No ile tego...
Tylko kurwa uważaj, bo dużo tutaj...
Bowlerów?
Nie, bolosaków akurat. O! Glowing Mushroom biome.
O.
Pewnie kolejny Life Crystal jeszcze będzie, nie? Zgadłem.
Pewnie ta. I tam... Tam chyba też gdzieś boss się respił, znaczy na którymś etapie tam...
No zwykle się tu respią Life Crystale, kurwa. I to...
Chodzi mi o bossa teraz.
A, no tak, Krabulon.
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 Nie, Krabulon. Nie, chwila.
No Krabulon, dobrze.
No. No, nie, bo był jeszcze taki podwodny.
A, to nie.
Taka małża.
A, to jest na innym biomie. To jest na innym biomie.
No, to jest pod tym, w tym wodnym. O, life.
A, i to nie jest jako boss, tylko jako mini-boss. W ogóle zbierasz sobie pajęczyny?
No, właśnie. Nie.
To zbieraj, bo przydadzą się do Hermesów.
Aha.
No. Takie buty. O! Lusterko znalazłem. O mój Boże!
No, ale nie dam mi.
Cosmic Elemental. Co to jest?
Żądło.
Star Fury?
Żądło. Nie wiem, żądło Majora.
Star Fury dostałem.